Tak więc dzień dobry, dobry wieczór. Nie mam pojęcia, o której godzinie wy to oglądacie i znowu spoglądam na ten ekranik, ale nieważne. Otóż dzisiaj mam taką dosyć dla was informację, jak wygląda korzystanie z serwerów, tak wiecie, na co dzień, tak po już tych pół roku, od kiedy jest światłowód, od kiedy już jest światłowód, ale nie u mnie w domu, całkowicie w innym miejscu mam te serwery, jeżeli jeszcze tego nie wiecie. Mój pierwszy filmik, jaki był na tym kanale, to jest właśnie unboxing serwera Dell R siedemset dwadzieścia. Tam jest sześć dysków dwuterabajtowych, tam jest bodajże aktualnie dziewięć tam przecinek trzy terabajta miejsca całkowitego, a wiecie, ile teraz jest wolnego? Już poniżej jednego terabajta. Kiedy kupowałem ten serwer, naprawdę miałem nadzieję, że już jednak ten upgrade z tych dwóch tera-, z tego dwuterabajtowego dysku do dziesięciu terabajtów już jednak już mi pozwoli na, wiecie, już raczej mi to wystarczy, tak? Nie będę już musiał upgrade'ować serwera, nie będę już musiał niczego przekładać ani nic. A tu jednak taki ząg, bo po lekko ponad dwóch latach już zaczyna brakować miejsca. Bo co jak co, ale jednak już z tego serwera korzysta już te kilka osób, głównie zdalnie, plus ja. I szczerze mówiąc, jeszcze przez te maszyny wirtualne, by the way, jak ja kupowałem te serwery, ja naprawdę nie przypuszczałem, że będę kupował później serwery pod maszyny wirtualne, tak jak te H P-ki, by the way, macie znowu tutaj, o tu. Mam nadzieję, że to dobrze pokazuje. Złoty właśnie pod serwery, pod maszyny wirtualne. I jednak już po kupnie drugiego, który unboxowałem u Bartka, by the way, mi go sfinansował Woj-, WojtriX, pozdrawiam cię. E, na streamie macie go <laughs> również tu, ale ja dużo was odsyłam do tych kart, ale będziecie go mieli pocięte. Tylko proszę, zobaczcie te filmy, jeżeli już faktycznie was tutaj odsyłam. I wracajcie tu, a po-, później nie zapomnijcie. Kupiłem sobie, wiecie, drugi serwer pod maszyny wirtualne, wszystko fajnie, później zupgrade'owałem każdy do siedemdziesięciu dwóch gigabajtów pamięci, e, przepraszam, do trzydziestu sześciu gigabajtów pamięci RAM w, w każdym. I jednak już jak same procesory to już takie pół biedy, bo aktualne wykorzystanie to tak w pikach jest do trzydziestu do czterdziestu procent na każdym serwerze. To szczerze już, już bardzo mocno jednak brakuje tego RAMu i już jednak tego storage'u, bo szczerze mówiąc, te dziesięć terabajtów, zwłaszcza że ja to mam w jednym serwerze, gdzie mam swoje pliki, plus, ym, dyski wirtualne do maszyn wirtualnych, plus backupy wszystkiego, no to te dziesięć terabajtów już serio już jest mało. Zwłaszcza, że hej, zwłaszcza, że byłem niedawno na wyjeździe z C D X-em i mieliśmy jakieś trzysta giga miejsca, a trzysta giga materiałów w ogóle nagranych i plus zdjęcia, pozdrawiam cię. To szczerze mówiąc, te dziewięć terabajtów już zaczyna się mocno kurczyć. Hej, zostało osiemset giga. Jak ja zrobiłem małe czystki, czystki na serwerze po przenoszeniu paru plików, to się tam zrobiło ponad jeden terabajt. Ha, paru plików, a one ważą trzysta giga, ale to tylko kurde u mnie. To Wiecie co? Zacząłem sobie tak przeglądać jakieś, nie wiem, strony internetowe z ogłoszeniami, czy nie wiem, jakieś sklepy internetowe z używanym sprzętem. Już tak mniej więcej wiecie, już mam w miarę obraz tego, co, ile, w jakich cenach, to następny upgrade będzie najprawdopodobniej do trzydziestu sześciu lub czterdziestu ośmiu terabajtów. I tak, to będzie w jednym serwerze, będzie to Dell R siedemset dwadzieścia X D, ha, bekowy serwer, ale... Albo właśnie R pięćset dziesięć, albo R siedemset dwadzieścia, pięćset dwadzieścia. Tam już jest, wiecie, dwanaście slotów, trzy i pół cala, to już można sobie fajnie poszaleć. Fakt, że już raczej bym chciał iść w Z F S-a, czyli to by ten kontroler w tym serwerze, wiecie, musiałby być tak zwany I T mode, a I T mode w kontrolerze RAID w serwerach to jest coś takiego, że jak zainstalujecie system na danym serwerze, to każdy z dysków będzie normalnie widoczny jak dysk podłączony do tego systemu slash komputera. No i szczerze jest to trochę problem z, ze sprzętem Della i z H P, bo większość tych kontrolerów, wiecie, trzeba e, wgrywać inny firmware, czy się bawić w jakieś zmiany oprogramowania na całkowicie co innego od innej firmy. Niesie to za sobą ryzyko, ale hej, masę ludzi to w internecie robi w ogóle na Reddicie, bardzo dużo ostatnio na Reddicie siedzę i o tym czytam. I szczerze mówiąc, yy, bardzo fajnie brzmi takie czterdzieści osiem terabajtów miejsca w dwunastu dyskach, tak po trzy albo cztery terabajty, jeszcze nie wiem, na co się w końcu zdecyduję. No i też zależy od budżetu, bo jednak ten budżet to tak jest te kilka tysięcy znowu i hej, jeszcze oczywiście karta dziesięć gigabit. No hej, musi to jakoś hulać, nie? W ogóle też by mnie jeszcze mnie kusiło tam mały cache na S S D, ale to już później zobaczycie. Mam nadzieję, jeżeli to faktycznie wypali. No i szczerze mówiąc, to byłoby na ten filmik byłoby tak stricte wszystko, bo to miał być taki krótki filmik, jak to u mnie teraz wygląda i szczerze po podłączeniu tych serwerów pod światłowód to szczerze naprawdę, naprawdę widać, że już jakoś, w jakąś stronę to jednak idzie. No bo hej, u mnie w domu to było tak zrobione, że halo, pobieranie dziesięć megabit, wysyłanie jeden trzy, tylko że ten wysył wygląda tak, że jak na przykład chciałem, wiecie, odpalić streama, e, głównie audio, tam sto dwadzieścia osiem kilobitów na sekundę, to właściwie nie miałem internetu. I nawet to nie wyrabiało. Więc Nedostrado, nie pozdrawiam cię. Czy tam pomarańczowi, ale dobra. Tak więc szczerze mówiąc, to byłoby wszystko na tym filmie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, zostawcie tam na dole łapkę w górę. Będę widział, że, że się takie filmiki wam podobają. Jeżeli byście chcieli widzieć cały rozwój, rozwój wydarzeń, jeżeli chodzi o upgrade'y tych serwerów, bo za niedługo kupuję sobie Switch nowy do tych serwerów, taki nie jeszcze do, taki stricte do szafy rack, takie wielkie pięćdziesięcio czy czterdziestoośmioportowe bydle, tylko już jeszcze raczej coś małego, tam dwadzieścia cztery porty, ale szczerze zastanawiam się jeszcze jaki, czy chcę wziąć zarządzalny, czy nie, ale to, to, to już zobaczycie w następnym filmiku. Tak więc mam nadzieję, że ten filmik po takiej przerwie wam się podobał. Szczerze mówiąc, liczę na to, że tak. Pozdrawiam wszystkie osoby, które mnie zasubskrybowały właśnie od C D X-a, z którym byłem niedawno, tak tydzień temu na wyjeździe. Dziękuję za tę subskrypcję, mam nadzieję, że za-, u mnie zostaniecie. Zapraszam tam do linków na dole i trzymajcie się, no i cześć!